Cześć, witajcie z tej strony Olo Szumi. To jest już piąty odcinek z Minecraft na krawędzi bloku. Dzisiaj ze mną jest Łukasz, tak jak w poprzednim odcinku.
No, siema, siema.
Skończyliśmy właśnie tutaj, tutaj, tutaj. <laughs> Straciliśmy, straciłem wszystko, całą zbroję, wszystko straciłem.
E, w części przeze mnie, ale pomińmy ten fakt.
Dobra. No, z której to... Gdzie jest ten szkielet, proszę mi powiedzieć?
Ja tutaj nam robię przejście do kolejnej jakiejś rzeczy.
Jest dzień! Jest dzień, chłopie, dzień jest. Ja pierdziu!
Myślałem, że zginąłeś i zrobiłeś dzień.
Ja nie zrobiłem dnia, sam się zrobił.
No to dobrze. Jeszcze lepiej, nie musisz ginąć. Spoko, że w tej serii się różne osoby tu przewijają. Nawet mnie skądś wytrzasnąłeś, to w ogóle jest ciekawa historia.
No dobra, szkielety się biją. S. Aj! Dobra, skończyli się bić i zaczynają, zaczynają bić mnie.
No i tak to jest na tym świecie.
Bywa!
Taką serię
A, chłop nie umie mnie trafić przez wodę. Dobra, strzały i kości zawsze na propsie. Nie, no. Okej.
że za, zaplątałem się.
Musimy zatamować tą wodę, no kurczę. Bo ona wkurza tutaj. Wkurza ludzi!
Ja robię most do kolejnej kopalni w ogóle.
Ja tej, ale kolejna kopalnia jest gdzieś na dole.
No jest na dole właśnie, dlatego tam robię przejście.
No to jak ty się, jak ty tam robisz to?
No półpłytkami.
W dół?
No.
Znaczy najpierw nie robię, w sensie teraz jeszcze nie, ale będę robił.
Ja tutaj prawie całą tarczę zużyłem.
O, kozak. Dwa drzewka mam, można posadzić.
Okej, tu jest pająk. E, kurczę, ja już tą skrzynkę splądrowałem w czwartym odcinku, no. Dobra, weźmiemy sobie tropikalne drewno. O.
Jak tam ci idzie? Ty w ogóle jesteś dalej w pustyni, tak?
Jestem! No, jestem cały czas na pustyni. Ło! Na szczęście woda tutaj była, yeah, tutaj.
Nie skomentuję.
Naprawdę. Dobra, chyba w, ka chyba w każdym odcinku musi być ten licznik śmierci.
Yy, Zależy ile śmierci będzie w tym odcinku.
Yy.
Jak będzie dużo, to będziesz musiał go rzeczywiście dodać.
Tak jak w trzecim, czwartym i teraz chyba w piątym odcinku.
Kozak.
<laughs> PogChamp. Nie, że coś, ale nadal nie wiemy, kto w poprzednim odcinku więcej razy zginął.
Myślę, że ty. <laughs>
Hm.
Żeby coś, to jest tylko moja teoria.
No, no. Ej! Tu kolejna kopalnia. A, to jest... <laughs> Ja dałem się nabrać. <laughs> Ej, możemy sobie zrobić węgiel kamienny. Znaczy drzewny, znaczy się.
No można, można.
Bo mamy drewno. Przydała, przydałaby się, wiesz, mamy wiadro, więc wodę mamy. Mamy teoretycznie portal, ale portal jest gdzieś na jakiejś wyspie. Tylko że nie wiem, gdzie jest ta wyspa.
Portal do Netheru?
No, do Netheru.
Przydałby się dzień.
Please, chcę wykopać to drewno przed nocą. Jest. Dobra. Dobra, ja stąd idę.
Nie, szkielet się zbugował.
No tak się zbugował, to chyba dobrze.
No nie, właśnie nie dobrze, bo go nie mogłem wypchnąć.
No
Nie.
w tym odcinku ten licznik chyba będzie jeszcze większy.
Witajcie w odcinku y, Kile na krańcu świata.
Pod tytułem... <laughs> Naprawdę.
Nie zdążyłem się ochronić przed tym. Przed wybuchem.
Czyli widzę, że nie tylko ja tutaj umieram.
Ha, zabawne. <laughs>
Bardzo.
Ha, śmieszne.
Aha.
Jak ty? Co? <laughs> Gdzie?
<laughs> No tam, gdzie jest kowa.
<laughs> Nie! Jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Ale to akurat specjalnie było, bo chciałem...
Osiągnięcie? Zapływanie w lawie?
Nie. Nie wiem, czy takie jest w ogóle. Kurde, ile tu tych szczurów.
Na, mesen- na Discordzie mi piszą. Ja teraz nagrywam odcinek, ja nie mam czasu na odpisywanie tej.
No właśnie.
No, świnia wchodzi nam po schodach, no idź sobie.
Musi być odcinek na kanale Olo Szumi.
<laughs>
Musi wrócić do regularności, a nie.
No właśnie, muszę być regularnym youtuberem.
A wy mu to uniemożliwiacie.
No przecież, no tak się nie da żyć. No nie da się, się nie da się.
Tak. Zrobiłem dzień.
Na, na którym poziomie trudności my jesteśmy? Na normalnym, no nie.
Na łatwym, a jest tyle tu potworów, że ja bym się zastanawiał, czy to nie jest hardcore.
S, S.
Naprawdę.
Skaczemy tutaj sobie, S.
Może na początek odcinka wyłącz potwory. <laughs> Wy tacy słabi, chłopie.
<laughs> Nie!
Naprawdę. Nie potrafię.
Największy speedrunowiec świata by się tutaj załamał. Widząc takich D... D... M. <laughs>
D. Aha. <laughs> To nie.
D Shreków. No nie! <laughs> Jak? Jak? Powiedz mi jak?
Licznik śmierci to... Ej, te odcinki ograniczają się do tego, że cały czas giniemy.
Ej, no.
I tylko gadamy o tym, jak giniemy.
Tak, tak, to jest główny wątek naszego kanału. Znaczy, moje, znaczy mojego, co?
Jesteśmy słabi. No twojego, no.
Mm. Mamy, mamy pochodnie, można oświetlić trochę. Ja sobie chyba wyłączę chmury.
Tu jest...
To jest w ustawieniach graficznych, nie?
Mm, tak, w ustawieniach graficznych.
I gdzie się to robi? Ustawienia graficzne.
Szczerze nie pamiętam. A teraz nie chce mi się patrzeć, bo goni, gonią mnie szkielety.
Kurczę. Mm, detale. Chmury! Jest! Domyślny szybki.
Przydałoby mi się wiaderko z wodą.
Dobra, wyłączamy te chmury S. Czyste niebo bez chmur. Wow! Wow!
Co ty na to, że wziąć wiaderko z wodą i walnąć wiadro?
Amazing! Wiesz, co jest najgorsze? Chyba nam wiadro. Nie! Nie, jest! Wiadro przeżyło, dobra. Ja, tej, ale bym się... Chyba bym się powiesił, gdyby... Dobra, nie, nie, nieważne.
Załamałbyś się.
<laughs> Ej, właśnie, moja tarcza. Gdzie ja ostatnim razem zginąłem? <laughs> Gdzie ja zginąłem?
<laughs> Nie pamiętam, gdzie zginął.
Takich rzeczy się nie pamięta.
Tyle tych śmierci już było, że nie pamiętasz.
Ej, chwila, która to śmierć była? Poczekaj. <laughs>
Chyba ta, chyba ta pięćdziesiąta ósma. Hm.
O, może. Dobra. Najważniejsze rzeczy tutaj przeżyły, typu łuk, piec i inne takie.
Wspomniałem, gdzie umieram za setną śmiercią.
No nie wierzę, jajko zużyłem. Dobra.
Po sto czterdziestej ósmej już nie pamiętam.
<laughs> No. Która to była? E, e, e.
W tej serii
Seria Zgiń na tysiąc sposobów. Głównie przez szkielety i klipery, pozdrawiam. Wiesz, co jest najgorsze? Chyba, tar chyba tarcza mi się...
siemaneczko w nowym odcinku. A dzisiaj pobijemy rekord śmierci
Bijemy rekordy świata w śmierci.
w umieraniu.
To to samo. Mm, dobra. Zrobimy sobie taki kominek.
Bez kitu.
Naprawdę ten świat jest tak losowy, że to szok.
Ej, świat jest zrobiony przez y, dość znanego youtubera, także...
A znasz tego youtubera osobiście?
Nie, osobiście nie, ale o tym mówiłem w jednym z odcinków.
No widzisz, wydało się, że nie oglądam.
Ale co?
Nic.
Co? Co?
Nic, nic. <laughs>
No, trzymajmy się tego. <laughs>
Lepiej, żebyś nie wiedział.
Może. Może to i lepiej. Dobra, stworzymy sobie kamienny kilof. Ej, dopiero teraz mam achievement ulepszenie. Wii. Jesteśmy żałośni, Łukasz.
Nieprawda.
Dobra, jesteśmy czymś gorsi. <laughs> Okej. Okay.
Cieszę się, że nie jesteśmy jak J J Joker.
No.
Znalazłem twierdzę z pillagerami.
No wiem. Wiem, wiem. Wiem, gdzie jest.
Kozak, co nie?
Kozacko!
Tylko musimy się jeszcze trochę podbudować, bo mój most nie jest jeszcze dokończony. Właśnie. Przyszedłbyś tu, a nie.
Ja mam dużo budulca. Dużo, dużo budulca. Dużo budulca.
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
W bazie.
To weź zgiń.
Co? <laughs>
Jakkolwiek to nie brzmi.
Weź zgiń. No dobra.
Siu!
Lecę!
Leci!
A. Jestem koksem. Ale tym od, od, odwrocze, odwrocze, odwróconym koksem.
A ja nie.
<laughs> Coś takim odwrotnym do koksa. No gdzie ty jesteś, chłopie?
Mm, tam, gdzie nie sięga wzrok.
Dobra, buduję się tam. Wiadro mamy, tylko wodę trzeba skądś wykombinować.
Gdzieś na pewno. Mogę ci podpowiedzieć. Gdzieś na pewno.
Jesteś tam, gdzieś.
Powiem ci tyle, nie jestem nigdzie <laughs> tam, gdzie jest wioska.
Aha. Chwila, tu jest woda przecież. Chyba to się zgadza. Dobra, mam nieskończone źródełko wody. Tylko please, żeby teraz nie zginąć. No przecież ja mam takie ważne rzeczy.
Dobra. Umrę sobie.
Umrzesz sobie, tak. Tak, tak, byczku.
I ci pokażę, gdzie ja byłem. Ale żem wymyślił, chłop. Nie! Nie! To się nie dzieje, co ja wymyśliłem teraz. To chłopie nie grali w kinach tego.
<laughs> Zakładam się.
Niepotrzebna mi woda, chłopie. Skaczę na pajęczynę. Ogarniasz to? To byłem takie trzysta I Q.
No to jak się wydostaniesz?
Normalnie.
Czyli? Nie będziesz się podsadzał półblokami, prawda? <laughs> To by była najgorsza z opcji, jaką mógłbyś wybrać.
Bez kitu. No to ja tak nie zrobię. Kurczę, tylko gdzie to teraz było? Dobra, tu to było.
S. Jestem w drugiej kopalni. S z tobą.
To masz żelazo?
Jeszcze szukam skrzynek. Okej, mam skrzynkę, tylko creeper obok niej, obok niej stoi, kurczę.
Ja nie wiem, czy jestem w drugiej, czy w trzeciej kopalni.
Okej, żelaza nie mam, ale mam dużo zboża.
Koks.
Tam nic nie ma, chyba?
Ja idę do ciebie.
Tam jest skrzynka, kurczę.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Ty jesteś.
O, zrobiłeś dzień, świetnie.
Koks. Nie. Wiem, że jestem koks.
Tak chciałbym ci powiedzieć, że ja znalazłem jeszcze inną kopalnię. Gdzie ty jesteś?
Ajdź, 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 ajdź. Pyk. I...
Podaj swoje kody.
Moment, moment. Zniszcz sobie pająku dalej. Pyk.
Nie zginąłeś, mam nadzieję.
I zginąłem. I nie mamy wiatra. Módlmy się, żeby w tej skrzynce, którą tam znalazłem, było żelazo.
I beka. A ja nie wiem, gdzie ty byłeś nawet.
Hmm. Dobra. Kończymy ten odcinek, bo już długo trwa.
No. No.
dwadzieścia minut aż, chłopie. Dobra. Widzimy się w następnym, już w szóstym odcinku się widzimy tego... Tej paro, parodii Minecrafta. <laughs>
Parodii youtuberów.
No. Do zobaczenia. Cześć.